Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa na tej dzisiejszej konferencji prasowej, która została zorganizowana, drodzy Państwo, spontanicznie. Taka potrzeba ludzka i taki odruch, aby w tym momencie, w tym czasie przed drugą turą wyborów prezydenckich poprzeć, dać poparcie panu doktorowi Karolowi Nawrockiemu. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie oczywiście dziękujemy za te wszystkie głosy oddane w pierwszej turze wyborów. W przypadku powiatu tomaszowskiego to jest ponad 22 tysiące głosów, czyli 37,5% w skali całego powiatu. Bardzo dobry wynik, ale to, co jest ważne, istotne, inni kandydaci związani z prawicą, ci, którzy startowali reprezentując Konfederację i komitet pana Grzegorza Brauna, oni również, drodzy Państwo, osiągnęli piękne wyniki. To są wyniki na poziomie 15,7%. To pokazuje, że społeczeństwo, które mieszka zarówno tutaj na terenie Tomaszowa Mazowieckiego, jak i również poszczególnych gmin położonych na terenie powiatu, idzie w kierunku tych rozwiązań, które proponują kandydaci Zjednoczonej Prawicy. Drodzy Państwo, my tutaj zebrani, nie tylko my, jesteśmy przekonani, że ten program, który pokazuje, prezentuje pan doktor Karol Nawrocki, jest taki najbliższy wszystkim ludziom, naszym mieszkańcom, jest najbliższy naszym rodzinom i to, co jest istotne, ważne, mówi o bezpieczeństwie Polski, o bezpieczeństwie rodzin, mówi o pięknym, wspaniałym rozwoju w przyszłości i to nie tylko dotyczącym nas, ale również naszych dzieci, wnuków. I o tym trzeba mówić, o tym trzeba nie tylko tutaj mówić, ale wyjść dalej i podkreślać, że te wybory są wyjątkowe, bardzo ważne. Decyduje się los Polski na kolejne nie kilka lat, ale kilkadziesiąt lat. Także bardzo istotnym jest, drodzy Państwo, żeby pójść do tych wyborów i żeby zagłosować na pana doktora Karola Nawrockiego. Dla nas ważnym jest utrzymanie polskiej waluty, obniżenie cen związanych z energią, obniżenie podatków, które będą mogły przekładać się tak naprawdę na nasze życie w społeczeństwie, ale to, co jest istotne i ważne, pozwolą również rozwijać się różnego rodzaju przedsiębiorcom.
I tutaj też chcemy zaapelować do tych wszystkich, którzy głosowali na przedstawiciela Konfederacji, pana Sławomira Mentzena, jak i również tych, którzy poparli kandydaturę pana Grzegorza Brauna. Drodzy Państwo, nasze programy są bardzo podobne, w wielu miejscach zbieżne, stąd dzisiaj, kiedy decydują się losy Polski, ja zachęcam Państwa do pójścia do wyborów i oddania swojego głosu na pana doktora Karola Nawrockiego. Wraz ze mną tutaj przyszli dzisiaj przedstawiciele różnych środowisk, różnych zawodów, różnych grup społecznych. Za chwileczkę będą mogli powiedzieć więcej o tym wszystkim, co chcieliby przekazać, zachęcając wszystkich Państwa właśnie do udziału zarówno w wyborach, jak i oddania głosu na pana doktora Karola Nawrockiego. Na początku pozwolę sobie zaprosić do zabrania głosu wójta gminy Będków, pana Dariusza Misztala. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, rząd pana premiera Olszewskiego postawił pytanie, jaka Polska będzie? Wtedy wydawało się to bardzo banalne. Dzisiaj niestety stawiamy pytanie, czy Polska będzie. Te wybory są niezwykle istotne dla społeczności całej Polski. Ja reprezentuję obszary wiejskie, samorząd gminy Będków. Szanowni Państwo, mieszkańcy gminy Będków znają odpowiedź na to pytanie. W zdecydowanej większości opowiedzieli się za doktorem Karolem Nawrockim. Drugi kandydat, pan Mentzen, również otrzymał bardzo dużą ilość głosów. Pan Braun również zamykał pierwszą trójkę. Jak żeśmy mogli obserwować wszystkie gminy, ten algorytm potwierdził się w całym naszym powiecie. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy powiatu tomaszowskiego, miasta Tomaszów, jak i zarazem gmin wiejskich. Apeluję o głosowanie na najlepszego kandydata, Karola Nawrockiego. To jest kandydat, który nam deklaruje, obiecuje i zapewni nam spokój, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo militarne, bezpieczeństwo żywnościowe. Szanowni Państwo, w obecnej chwili zderzamy się z niesamowitą ilością hejtu, wymiany nieprawidłowych, nieprawdziwych informacji na temat Naszego kandydata niezależnego, pana doktora Karola Nawrockiego. Natomiast cieszę się, że te mity i te kłamstwa są codziennie obalane. Natomiast, drodzy Państwo, wyrazem na to, że wiemy, że może wygrać Polska uczciwa i może być Polska bezpieczna, to wybór pana doktora Karola Nawrockiego. Apeluję do wszystkich mieszkańców powiatu tomaszowskiego, aby 1 czerwca wybrali się właśnie na wybory i oddali swój głos na kandydata. Kandydata jedynego, który może zapewnić nam te wszystkie walory, o których wcześniej wspomniałem. Doktor Karol Nawrocki. Dziękuję serdecznie.
Bardzo serdecznie dziękuję panu wójtowi Dariuszowi Misztalowi. A teraz, drodzy państwo, zapraszam do zabrania głosu wicestarostę tomaszowskiego, pana Włodzimierza Justynę.
Tak, Karol Nawrocki jest moim kandydatem na prezydenta Rzeczypospolitej Polski. Kandydat dr Karol Nawrocki utożsamia się z wartościami, które i dla mnie są również bardzo ważne. Stąd takie moje całkowite poparcie dla tej kandydatury. W programie doktora Karola Nawrockiego bardzo często słyszymy o tym, jak ważna jest Polska lokalna, Polska powiatowa. Dlatego tak bliskie sercu mi są właśnie jego poglądy, jego zamiary, jego chęć budowy Polski lokalnej, Polski powiatowej, tak żeby powiaty, samorządy się rozwijały, jednocześnie rozwijała się cała Polska. Stąd moja taka prośba, proszę Państwa, rozważcie w swoich sercach, w swoich umysłach, na kogo chcecie głosować. Ja polecam doktora Karola Nawrockiego.
Bardzo serdecznie dziękuję panu wicestaroście. Drodzy państwo, teraz zapraszam do zabrania głosu członka zarządu powiatu tomaszowskiego, panią Elżbietę Łojszczyk.
Dzień dobry Państwu. Kandydatura doktora Karola Nawrockiego jest również moją kandydaturą na prezydenta Polski. To jest człowiek, który swoją ciężką pracą, zaangażowaniem i miłością i wartościami, które są również bliskie, myślę, że tutaj wszystkim zgromadzonym, czyli Bóg, honor, ojczyzna, a także rodzina, w pełni popieram kandydata, a także 21 punktów, które zostały w ramach kampanii wyborczej przygotowane. Jest to najlepszy wybór dla Polski, dla Polek i Polaków. Dla niego Polska jest najważniejsza. Zachęcam do głosowania 1 czerwca na kandydata na prezydenta doktora Karola Nawrockiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani Elżbiecie Łojszczyk. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu członka zarządu powiatu tomaszowskiego, panią Teodorę Sowik.
Szanowni Państwo, moim kandydatem na prezydenta Polski jest dr Karol Nawrocki. Dlatego w najbliższą niedzielę, 1 czerwca, w Dzień Dziecka, zagłosuję na Karola Nawrockiego, ponieważ myślę o przyszłości moich dzieci i wnuków. Szanowni Państwo, wszyscy, którzy uczestniczyliście w wyborach z gminy Żelechlinek, dziękuję Wam za pierwszą turę, za te 924 głosy oddane na doktora Karola Nawrockiego. Proszę Was o utrzymanie, a wręcz zwiększenie tego wyniku. Wszystkich niezdecydowanych proszę o oddanie głosu na Karola Nawrockiego. I pamiętajcie Państwo, najważniejsze jest to, Polska jest dla nas najważniejsza. To nasza ojczyzna, to nasz dom. Dlatego proszę Was, oddajcie głos na Karola Nawrockiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani Teodorze Sowik. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu radną Rady Powiatu Tomaszowskiego, panią Paulinę Sochę.
Dzień dobry Państwu. Jako radna powiatowa gminy Rzeczyca chcę powiedzieć, że jestem bardzo dumna z mieszkańców gminy Rzeczyca, dlatego że wyniki pierwszej tury przedstawiają się następująco. Dr Karol Nawrocki osiągnął w pierwszej turze ponad 53%, pan Sławomir Mentzen 18%, pan Grzegorz Braun 8%. Myślę, że wynik pana doktora Karola Nawrockiego nie jest przypadkowy. Myślę, że tutaj mieszkańcy gminy Rzeczyca po prostu są tożsami z poglądami pana doktora Karola Nawrockiego, z jego poglądami i stąd taki wynik. Wierzę w to bardzo, że w drugiej turze wybrzmi ten wynik jeszcze silniej, dlatego że mieszkańcy gminy Rzeczyca chcą Polski sprawiedliwej, bezpiecznej i silnej. Dziękuję bardzo. Spotkajmy się 1 czerwca i głosujmy na doktora Karola Nawrockiego.
Dziękuję bardzo pani Paulinie Socha. A teraz zapraszam do zabrania głosu radną Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego, panią Martę Lublin.
Dzień dobry Państwu. Jestem mieszkanką Tomaszowa Mazowieckiego. Dlaczego wspieram Karola Nawrockiego? Jestem kobietą i chciałabym się czuć bezpiecznie w swoim kraju, w swoim mieście. Jestem matką trzech synów i nie chcę, żeby wojsko polskie było wysyłane na wojnę z Ukrainą, na nie swoją wojnę. Chcę też, aby w Polsce można było płacić polskim złotym. Dlatego zachęcam Państwa, abyście 1 czerwca głosowali na Karola Nawrockiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani Marcie Lublin. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu radną Rady Powiatu Tomaszowskiego, panią Martynę Wojciechowską.
Szanowni Państwo, przed nami tak naprawdę ostatnia prosta. Ostatnia prosta przed tym, jak zobaczymy, jak będzie, jak to my, do nas należy ta decyzja, jak ta Polska będzie wyglądała, jak będzie zarządzana i w którym kierunku pójdzie. 1 czerwca tutaj wspomniane było, że to Dzień Dziecka. To tak naprawdę, myślę, jeden z lepszych prezentów, jakie możemy zrobić naszym dzieciom, zapewniając im człowieka, który będzie dowodził i pod kątem przede wszystkim tych wartości, które mamy w sercach, które w sercach pielęgnujemy i które chcemy, żeby były takim azymutem dla nas, dla naszych dzieciaków. I to jest, szanowni państwo, to, co przyświeca tutaj nam wszystkim zebranym. Łączą nas różne rzeczy, łączą nas przede wszystkim te wartości. Jest sporo rzeczy, które nas gdzieś tam dzieli, nad którymi wiadomo, że musimy pracować, ale stoimy dzisiaj przed tymi wyborami. Stajemy razem, ramię w ramię, po to, żeby zwyciężyła Polska i żeby zwyciężyli Polacy. Trzymam kciuki za nas wszystkich i za naszą najlepszą decyzję. Powodzenia.
Dziękuję bardzo pani Martynie Wojciechowskiej. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu radnego Rady Powiatu Tomaszowskiego, pana Jarosława Felińskiego.
Dzień dobry Państwu. Ten wiec poparcia dla kandydata na prezydenta pana Karola Nawrockiego jest tutaj widoczny. Państwo możecie ocenić nasze przywiązanie do tradycji. Ten program, który reprezentuje pan Karol Nawrocki, jest oparty na programie demokratycznym, na programie patriotycznym, na programie społecznym. Ja identyfikuję się z tym programem. Tradycja chrześcijańska, którą nasz naród ma od 1000 lat, Pozwala mi oceniać człowieka, który wzrasta w tej tradycji i pozwala mi ocenić, że będzie dalej kontynuowana ta droga naszego narodu. Polski wolnej, Polski bezpiecznej, Polski bez imigrantów, Polski bez obcego kapitału, który będzie tutaj nas wyzyskiwał. Karol Nawrocki jest tego gwarantem, że będziemy mieli możliwość bycia gospodarzem we własnym kraju. Także proszę o głos dla Karola Nawrockiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu Jarosławowi Felińskiemu. A teraz zapraszam do zabrania głosu radnego Rady Powiatu Tomaszowskiego, pana Szczepana Goskę.
Dzień dobry Państwu. Jako radny Rady Powiatu, ale też jako nauczyciel ponad 20-letnim stażem, ale i też historyk, harcerz i żołnierz. Jestem tu przede wszystkim nie dla siebie, ale dla przyszłych pokoleń, dla dzieci, bo z dziećmi już prawie ćwierć wieku już pracuję. To oni są kwintesencją naszej przyszłości, to dla nich pracujemy i dla nich chciałbym też lepszej Polski, odpowiedzialnej Polski. Dlatego chcę z całego serca wesprzeć doktora Karola Nawrockiego. Chciałbym też Państwa zachęcić, żebyście przeanalizowali, kto kogo popiera, jaki biznes popiera doktora Karola Nawrockiego, a jaki biznes popiera pana Trzaskowskiego. Chociażby ostatnie wydarzenia Onet, czy też TVN i tak dalej, możemy tutaj wymieniać wiele. I dlatego jestem tutaj, żebyście Państwo rozważyli i poparli doktora Karola Nawrockiego dla przyszłych pokoleń, żebyśmy nie musieli się bić tak jak ponad 200 lat temu, gdzie były rozbiory, gdzie musieliśmy się bić o niepodległość Polski. Udanych wyborów. Do usłyszenia.
Bardzo serdecznie dziękuję panu Szczepanowi Gosce. A teraz, drodzy państwo, bardzo serdecznie zapraszam do zabrania głosu pana Pawła Rochale, który jest jednocześnie radnym Rady Gminy Żelechlinek, jak i również prezesem Izb Rolniczych tutaj na terenie powiatu tomaszowskiego.
Szanowni Państwo, ja jako przewodniczący, jak i rolnicy z powiatu tomaszowskiego wspieramy osobę pana Karola Nawrockiego. Dlaczego? Dlatego, że prawicowe poglądy są gwarancją ochrony naszej ziemi. To już było pokazane, była już zmiana ustawy na temat ochrony polskiej ziemi, dlatego że do naszej polskiej ziemi chcą się dobrać. Drugi temat, Gdzie możemy liczyć na pana Karola Nawrockiego, jest Mercosur, który naprawdę będzie zblokowany. Jest to bardzo niebezpieczny temat dla rolnictwa. Dlatego proszę państwa w tych wyborach w drugiej turze o wsparcie pana Karola Nawrockiego. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, jeszcze raz to podkreślamy, bardzo ważne, istotne wybory dla nas, Polaków, dla całej Polski. Od naszych głosów, od naszej aktywności, obecności na wyborach zależy to, co się wydarzy, jeszcze raz to powtórzę, w kolejnych nie kilku, ale kilkudziesięciu latach. Dlatego serdecznie jeszcze raz apeluję o udział w wyborach i poparcie kandydata, który reprezentuje nas wszystkich ze względów programowych, ale również z tymi propozycjami, które jako człowiek niesie za sobą. I nie patrzmy na te sytuacje, które są prowokacjami, bo dobrze wiemy, że w czasie kampanii pojawiają się różne rzeczy, które mają albo zniechęcić do głosowania na kandydata, albo też w ogóle do pójścia na wybory. Bardzo serdecznie dziękuję naszym tomaszowskim mediom za obecność tutaj na tej konferencji, że dzięki Państwu możemy przekazać to, co leży nam na sercu, to, co jest wyrazem tak naprawdę, myślę, że tysięcy osób, które tutaj mieszkają i żyją na ziemi tomaszowskiej. To tak to wygląda i chcemy, żebyśmy mogli spotkać się w poniedziałek po wyborach, podziękować i pogratulować sobie nawzajem, ale przede wszystkim Polsce za dobry wybór doktora Karola Nawrockiego. Teraz zachęcam wszystkich Państwa do prezydentem Polski. Karol Nawrocki, prezydentem Polski. Karol Nawrocki, prezydentem Polski. Nawrocki, prezydentem Polski. Nawrocki, prezydentem Polski. Nawrocki, Polski. Karol Nawrocki, prezydentem Polski. Karol Nawrocki, prezydentem Polski. Dziękuję wszystkim Państwu za obecność na tej krótkiej konferencji prasowej i drodzy Państwo, do zwycięstwa. Dziękuję bardzo.